Szanowni Państwo, całkiem miło słychać kwik świń odrywanych od rządowego koryta, ale już w oddali słyszę też pomlaskiwania tych nowych, co się do niego pchają.
Dziękuję.
I teraz macie kontynuację. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Panie pośle Berkowicz, panie pośle Berkowicz, następnym razem chciałabym pana prosić, aby pan miarkował y, słowa na tej sali. Myślę, że pana wyborczynie i wyborcy nie są zadowolone z używania takiego języka w Wysokiej Izbie.
Bardzo, bardzo bym prosił nie cenzurowanie mnie i nie, nie wypowiadanie się za moich wyborców, którzy państwa nie popierają.
Panie pośle Berkowicz, ja nie cenzuruję pana wypowiedzi. Ja cenzuruję słowa, które nie powinny być wypowiadane w tej Izbie.
Proszę, proszę o listę takich słów, bo czekamy już który...
Jak pan nazwał parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości?
Jak?
No jak?
Jak?
Powtórzy pan to? Lepiej nie.
Nie rozumiem.
Dziękuję bardzo. To pan sobie, to, to pan sobie y, przeczyta w stenogramie albo odsłucha, dobrze? Swoje wystąpienie.